Zapraszam na temat 16 lekcji w 15 minut dla klasy 8. Dzisiaj przechodzimy do nowego tematu związanego z działaniami na potęgach i pierwiastkach, a dzisiejsze zadania będą dotyczyły szczególnie powtórzenia wszystkich zasad obowiązujących w działaniach dotyczących potęgowania.
I never really know what's going on.
Kiedy mamy takie same liczby jako nasze podstawy, to możemy skorzystać ze wzoru, który mówi, że przy ich mnożeniu te potęgi sobie dodajemy. I teraz mamy zapisać w postaci jednej potęgi. Nie interesuje nas wynik ostateczny, tylko wykonanie prawidłowej czynności i określenie, że tutaj w tym pierwszym przykładzie mamy wynik 2 trzecie do potęgi piątej. Tutaj tak samo mamy te podstawy takie same. Możemy użyć wzoru drugiego, gdzie przy dzieleniu wzór jest zapisany w postaci kreski ułamkowej. My wiemy, że jest to inaczej dzielenie. Te potęgi ze sobą odejmujemy i mamy do potęgi ponownie piątej. Tutaj jest bardziej złożony przykład. Najpierw zaczynamy sobie od tego, co jest w środku w nawiasie. Jeśli mamy takie same potęgi, ale podstawy są różne, to możemy użyć tej zależności, że albo rozdzielamy na dwie osobne, albo łączymy i mnożymy pod jedną potęgą. I to wykorzystamy, mnożąc najpierw 3 razy 2 i podnosząc do trzeciej potęgi jako jednej tej trzeciej potęgi. I dalej zrobimy drugi nawias, żeby uwzględnić tą potęgę drugą, która tam za nawiasem sobie była. I w takim razie mamy 6 do potęgi trzeciej i do potęgi drugiej. I tutaj skorzystamy z tej zależności, że jak jest potęga potęgi, to te potęgi ze sobą mnożymy. Mamy 6 do potęgi szóstej. W ostatnim przykładzie korzystamy też z tego, że albo są rozdzielone liczby do tej samej potęgi, albo możemy je złączyć i my tutaj będziemy 2 siódme łączyć z 7 całych i robić na zewnątrz tą piątą potęgę. Tutaj sobie szybko wymnażamy, skracamy i ostatecznie otrzymujemy 2 pierwsze, czyli 2 całe do potęgi piątej. Tym razem mamy polecenie oblicz, czyli musimy podać konkretny wynik, jaki wyjdzie nam po wykonaniu tych wszystkich działań. I tutaj też będziemy posiłkować się wzorami, które były poprzednio przypomniane. I tutaj, żeby móc użyć jakiegokolwiek wzoru, trzeba będzie sprowadzić do tej samej podstawy. Dziewiątkę i trójkę będziemy sprowadzać do tej liczby, która jest mniejsza. Tak jest zawsze łatwiej. Można z trójki zrobić dziewiątkę, ale zawsze łatwiej z dziewiątki zrobić trójkę. I 3 do potęgi drugiej to jest inaczej nasze 9, które było na starcie. Tutaj jeszcze czwarta potęga i możemy już sobie rozpocząć obliczenia, bo kiedy mamy potęgę potęgi, to te potęgi ze sobą mnożymy. I tu będzie dokładnie to samo, potęga potęgi i też je będziemy ze sobą mnożyć. I mamy podzielone przez 3 do potęgi szóstej, tutaj jest 3 do potęgi ósmej i dzielone na 3 do potęgi szóstej. Kiedy było dzielenie podstawy takie same, to potęgi możemy sobie odjąć i ostatecznie mamy 3 do potęgi drugiej, które wyliczamy i wynik ostateczny to 9. I mamy wtedy spełnione polecenie i wyliczyliśmy sobie. Teraz mamy czwórkę i dwójkę. Pierwszy zabieg to sprowadzenie czwórki do dwójki i jest to 2 do potęgi drugiej. Dopisujemy piątą potęgę, która tutaj była, dzielimy przez 2 do potęgi siódmej. I ponownie tutaj wymnażamy sobie dwójkę z piątką w potędze i w kolejnym kroku, kiedy mamy 2 do potęgi dziesiątej, to kreskę ułamkową możemy zamienić na zwykły znak dzielenia, ale nie musimy tego robić i w przypadku dzielenia te potęgi odejmujemy. Mamy 2 do potęgi trzeciej, co daje nam 8. Teraz przykład z piątką i najpierw robimy to, co jest w środku naszego nawiasu. Mamy tutaj 5 do potęgi czwartej i 25 zapisujemy jako 5 do potęgi drugiej. Mamy to wszystko w nawiasie podniesionym do drugiej potęgi i najpierw wykonujemy odejmowanie tych potęg i mamy 5 do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi drugiej i po przemnożeniu mamy 5 do potęgi czwartej. I to jest dość spory wynik i on będzie obliczany w ten sposób, że zrobimy 5 razy 5 razy 5 i razy 5 lub 25 razy 25. 25 razy 25 to jest ten przykład z rozszerzonej tabliczki mnożenia, który często nam się może przydać i mówiłam, że warto znać jego wynik na pamięć. Ostatni przykład, gdzie mamy trójki i dziewiątki i my już wiemy, że zaczynamy od zamiany jednej tej pierwszej dziewiątki na trójkę. Resztę na razie sobie przepisujemy I tutaj z tego mnożenia wychodzi nam 3 do potęgi czwartej, bo mnożymy sobie te potęgi, do trzeciej i do piątej. W liczniku potęgi sobie dodajemy i za chwilę będziemy odejmować, bo mamy 3 do potęgi siódmej, 3 do potęgi piątej i jak sobie wykonamy odejmowanie, to mamy 3 do potęgi drugiej i znowu wychodzi nam wynik taki jak na początku, czyli 9. I teraz mamy uprościć wyrażenie, nie mamy go obliczać do końca, pewnie zostanie nam w postaci jakiejś potęgi lub coś się poskraca, zobaczymy. Mamy 125, 15, trójki i piątki i 125 to jest inaczej 5 razy 5 razy 5. 15 to jest inaczej 3 razy 5. Tutaj będzie 3 razy 3 razy 3 i 5 razy 5 razy 5 i jeszcze razy 5. I to jest taki najłatwiejszy wariant, żeby sobie tutaj coś poskracać, bo mamy piątkę, którą możemy całkowicie wyeliminować i jeszcze jedną trójkę i zostanie nam wtedy 1 do 9. Idąc dalej, żeby nie rozpisywać chociażby dziewiątki do potęgi siódmej, będziemy sobie właśnie działać przy pomocy potęg, bo w podpunkcie dało się to zrobić dosyć szybko, nie straciliśmy zbyt dużo czasu, a tutaj będziemy sobie próbowali tak zadziałać, żeby te potęgi zostały i przy okazji wzorów, które były przypomniane, sobie tutaj wszystko poupraszczać. Zaczynamy od tego, że piątkę z czwórką mnożymy i mamy 3 do potęgi 20. Szóstkę rozbijamy na 3 razy 2 do potęgi czwartej, bo ostatecznie chcemy sprowadzić wszystko do podstaw maksymalnie dwóch sztuk, czyli trójki i dwójki. Czyli wszystko chcemy tak pozamieniać, żeby można było dokonywać upraszczania. Dziewiątkę zamieniamy sobie na 3 do potęgi drugiej i jeszcze tutaj pojawia się ta siódemka. Czwórkę również zamieniamy na 2 do potęgi drugiej i dopisujemy drugą potęgę. 3 do 20 kopiujemy i wklejamy. Tutaj tą potęgę dopisujemy każdej z liczb, czyli będzie 3 do potęgi czwartej i 2 do potęgi czwartej. Tutaj po wymnożeniu mamy 3 do potęgi czternastej i 2 do potęgi czwartej. Tutaj już tą naszą dwójkę można skrócić. W przypadku trójek najpierw wykonamy dodawanie, I mamy 3 do potęgi 24, a następnie wykonamy odejmowanie i otrzymujemy 3 do potęgi dziesiątej. Idziemy dalej i podobnie jak w podpunkcie B, wchodzimy do trójki i do dwójki. I będziemy mieć zamiast dziewiątki 3 do potęgi drugiej. I mamy jeszcze do trzeciej, 4 do potęgi czwartej też już możemy zamienić na 2 do potęgi drugiej i jeszcze do czwartej. Jeśli ktoś się bardzo mocno uprze i będzie chciał sobie zrobić trzecią potęgę dziewiątki, pomnożyć razy czwartą potęgę czwórki i wpisać wynik, to do tego momentu jeszcze będzie gładko, ale podzielenie przez 6 do potęgi dziesiątej wydaje się być zadaniem bardzo trudnym i czasochłonnym, dlatego właśnie tutaj z pomocą przychodzą nam te wszystkie wzory i zależności. I zobaczcie, ponownie szóstkę rozkładam jako 3 razy 2. Tutaj będzie ostatecznie po wymnożeniu do szóstej potęgi, 2 będzie do ósmej potęgi, a tutaj dokładam i trójce, i dwójce potęgę dziesiątą. I osobno wykonuję działanie związane z podstawą 3, będzie odejmowanie, i osobno wykonuję odejmowanie potęg dla dwójki, a pomiędzy nimi stawiam znak mnożenia, bo wszędzie było mnożenie i tutaj będzie 8 odjąć 10, czyli mamy 3 do potęgi minus czwartej razy 2 do potęgi minus drugiej. Jak zostawiamy różne podstawy, różne potęgi, bardziej się tego złączyć nie da. Gdyby trzeba było obliczyć, to mamy tutaj ujemną potęgę i zamiast trójki byłaby 1 trzecia do czwartej potęgi i 1 druga do drugiej potęgi. Byłoby to nawet wyliczalne. Ale mamy tylko wykonać upraszczanie. Tutaj mamy piątki w różnej postaci. I może gdzieś tutaj do góry 25 setnych to inaczej, jak sobie zamienimy. No i teraz tak się zastanawiam, co bardziej nam się opłaca. To 25 setnych, potem mamy 5 dziesiątych. To chyba tutaj poszłabym jednak w kierunku zamiany na ułamek zwykły. I wtedy byłoby 25 osobno do potęgi trzeciej, To osobno do potęgi trzeciej podzielone na 5 do potęgi trzeciej i 10 do potęgi trzeciej i całość jeszcze podzielona na 5 do potęgi trzeciej. I teraz jak mamy 25, to jeszcze będzie zamiana na piątkę do potęgi drugiej i dokładamy trzecią potęgę. 100 zamieniamy na 10 do potęgi drugiej i dokładamy potęgę trzecią. Dzielenie zamieniamy na mnożenie, odwracamy sobie drugi ułamek i cierpliwie będziemy przepisywać mianownik 5 do potęgi trzeciej. Idziemy dalej i ostatecznie mamy 5 do szóstej, 10 do szóstej, 10 do trzeciej i 5 do trzeciej przez 5 do trzeciej. I tak jak było tutaj w podpunkcie C, że trójkę z trójką, dwójkę z dwójką, tak tutaj też zadziałamy, tylko mamy te wartości zapisane naprzeciw siebie. Czyli jeśli od szóstej potęgi odejmę trzecią, to mi zostaje 5 do potęgi trzeciej, a jeśli od trzeciej potęgi odejmę szóstą, to zostaje mi 10 do minus trzeciej i całość przez ten cierpliwy mianownik 5 do trzeciej. Zapisujemy i się okazuje, że te piątki ostatecznie uległy skróceniu i zostaje 10 do minus trzeciej potęgi. Coraz więcej się dzieje w tych naszych przykładach. Ósemka, czwórka, 25, dziesiątka, dwójka. Tutaj, mając już pewne doświadczenie matematyczne, ja wyczuwam, że mamy to sprowadzić do dwójek i do piątek. Wy tego doświadczenia jeszcze nie macie i im więcej przykładów zrobicie, tym dla Was łatwiej, bo zawsze na egzaminie ósmoklasisty i potem egzaminie maturalnym jest chociażby jedno zadanie związane z potęgami i trzeba tych zależności, tych wzorów użyć. Ósemka to jest inaczej 2 do potęgi trzeciej i dokładam potęgę piątą. Czwórka to jest inaczej 2 do potęgi drugiej i dokładam potęgę trzecią, a na to wszystko jeszcze jest potęga druga. Tu mamy 5 do potęgi drugiej zamiast 25, 10 to jest 2 razy 5 do czwartej i 2 do dziesiątej. I teraz cierpliwie w nawiasie mamy 2 do 15 razy 2 do szóstej i jeszcze do drugiej potęgi i 5 do potęgi czwartej. Tutaj rozdzielam sobie i mam 2 do czwartej osobno, 5 do czwartej potęgi osobno i 2 do potęgi dziesiątej. I pierwsze skrócenie piątek już następuje. Idziemy dalej. Tutaj dodajemy potęgi. 15 dodać 6 to daje nam 21, ale jeszcze do drugiej potęgi. A tutaj w dodawaniu wychodzi nam 14 potęga. Tutaj jeszcze trzeba sobie te potęgi wymnożyć, czyli mamy 42 do 14 potęgi i na sam koniec od 42 odejmiemy 14 i uzyskamy wynik 2 do potęgi 28. Im sprawniej Wam idzie działanie na tych potęgach, tym mniej musicie to rozpisywać. Jak widzicie, tutaj te pierwsze przykłady były dokładnie porozpisywane, im dalej, tym mniej miejsca mam też na samo rozpisywanie i robię Wam tutaj zapis ten ostateczny. Dwójka, szóstka, 64, 36. I znowu trzeba wpaść na pomysł, żeby to zamienić na szóstki i na dwójki. 64 to jest 2 do potęgi szóstej. I dokładamy jeszcze drugą potęgę, która była. 36 to jest 6 do potęgi drugiej. Dokładamy czwartą potęgę, 6 do potęgi trzeciej i 2 do potęgi szóstej. Można zapisać w ten sposób, albo od razu, bo mnożenie jest przemienne, zamienić sobie kolejność zapisu. Tutaj 2 do potęgi szóstej, a tutaj 6 do potęgi trzeciej. Jak to sobie wymnożymy, to mamy 12. Jak od 12 odejmiemy 6, to mamy 6. I po co to mówię? Bo gdyby nam się tutaj zachciało skrócić, to otrzymamy nie ten wynik, co trzeba. Czyli robimy po kolei działania i najpierw przemnażamy potęgi, a później robimy z nimi dalsze obliczenia. I tutaj będzie 2 razy 4, czyli 8. I osobno działamy na dwójkach, osobno na szóstkach. Tutaj po odjęciu wyjdzie nam wspomniane 6, a w przypadku szóstek będziemy mieć piątą potęgę. Czyli mamy 2 do potęgi szóstej, 6 do potęgi piątej. I możliwe, że w odpowiedziach zamiast tego wariantu, który jest jak najbardziej poprawny, będziecie mieć taki, który dodatkowo jeszcze rozdziela tą szóstkę, bo tutaj mamy 2 do potęgi szóstej, a to jest jeszcze 2 razy 3 Czyli mamy 2 do potęgi szóstej, 2 do potęgi piątej i 3 do potęgi piątej. I ten wynik nam się zamieni i będzie to to samo na 2 do potęgi jedenastej i 3 do potęgi piątej. Ale tak jak wspomniałam, pierwszy wynik i drugi wynik to jest dokładnie to samo, tylko zapisane w inny sposób. Czasami w odpowiedziach będzie ten wariant jeszcze bardziej rozłożony niż ten po sąsiedzku, chociaż oba dają poprawny wynik. Jeśli dotarłeś do samego końca, to serdecznie zapraszam Ciebie na kolejną lekcję w 15 minut dla klasy ósmej, gdzie będziemy sobie rozwiązywać kolejne działania na potęgach i pierwiastkach i będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz po sobie ślad w komentarzu.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things.